Dzień dobry. Witam. Dzień dobry. Witam wszystkich w imieniu całej naszej grupy. Niestety przypadła mi ta niechlubna rola, by poinformować Państwa, że nasz budżet jest dość skromny, więc nie starczyło na dekoracje. Ale proszę się nie martwić, damy radę. Od czego mamy barwną wyobraźnię? Prawda? Proszę zatem, by szanowna publiczność wyobraziła sobie, że wszystkie scenki, jakie się tu za chwilę odegrają, są na świeżym powietrzu. Dookoła drzewa i śpiew ptaków. Zapraszamy.
No mówię ci.
Cześć! Zobaczcie, co dla was przyniosłem.
Co? Papierosy? Po co nam one? Przecież palenie jest szkodliwe.
No bo właśnie, a w dodatku można się tym uzależnić. A nikt z nas nie chce być nałogowym palaczem. Więc dziękujemy, ale nie skorzystamy.
Słabe uszy. Teraz wszyscy palą i żyją. A po jednym nic wam się nie stanie. No właśnie. Naprawdę? Nie chcecie? To uspokaja, relaksuje. Może was przenieść nawet w inną galaktykę. Spróbujcie.
Hej, a ty? Słyszałem, że masz trudną sytuację w domu. Tata choruje, a w szkole masz same jedynki. No spróbuj, naprawdę, to ci pomoże.
Tak mam, potrzebuję się czasem uspokoić i zrelaksować. Wezmę, ale tylko jednego.
Możesz mi tłumaczyć, co to było? Co ty mu znowu nagadałeś?
Słabeusz. Ma, nie ma silnej woli.
Jak możesz? Zarabiasz na cudzym nieszczęściu. To się musi kiedyś skończyć.
Co się tak gapicie? No, dlaczego? A ty? Czego chcesz?
Dowiedzieć się, dlaczego to robisz.
Niby co, palę? A co cię to w ogóle obchodzi? Nawet jakbym ci powiedział, to nic a nic byś z tego nie rozumiała. Jesteś za mała.
Może. No powiedz. Może ci ulży.
Dobra, skoro tak bardzo chcesz wiedzieć, to miałem trudną sytuację w domu. Mój tata zachorował i dlatego przybyło mi obowiązków. A przez to nie mam czasu na naukę. I do dziennika wpadła mi kolejna jedynka.
Myślisz, że papierosy to dobre wyjście?
Och, to miał być jeden, jedyny raz. Chciałem się odstresować, uspokoić. Nawet nie wiedziałem, kiedy to przerodziło się w nałóg, a teraz nie mogę przestać żyć bez papierosa. Nikt nie chce się do mnie odzywać. Przyjaciele się ode mnie odwrócili. Zapaliłem, wąchałem, krzyknąłem lub wypiłem. Już tego nie pamiętam, tyle razy to robiłem. A za chwilę odlotu wielką cenę zapłaciłem, bo to właśnie w ten sposób swoje życie zniszczyłem.
Właśnie! Zawsze każdy wymawia się trudną sytuacją, ale to nie powód, by od razu zaczynać palić. Kopciuszek też miał trudną sytuację, gdy zmarł jej ojciec. Też przybyło jej wtedy obowiązków. A w dodatku macocha i jej przyrodnie siostry cały czas ją upokarzały i wykorzystywały. Ale ona nie sięgała po papierosa. Miała w sobie dość siły.
Co? Kopciuszek?
Tak, Kopciuszek albo Jaś i Małgosia. Mieli trudną sytuację finansową, ale dali radę, chociaż nie było łatwo. Albo Królewna Śnieżka.
Ale życie to nie bajka!
Właśnie! Gdy Śnieżka wzięła zatrute jabłko od złej macochy, omal nie pożegnała się ze światem. I on na szczęście zdążył uratować książę, a nie każdego może spotkać takie szczęście.
Wiesz, masz rację. Mnie książę z bajki może nie uratować. Muszę i chcę zamienić papierosa na... na jabłko. Tylko te zdrowe jabłka.
Stój! Co ty robisz? Nie pozwalam! Nie możesz, przecież to lubiłeś! Może jakiś alkohol? Albo jakieś dopalacze?
Nawet nie próbuj, kusicielu, to ci się nie uda. On już wie, że papierosy i inne środki odurzające potrafią uzależnić. Przez to stracił przyjaciół i ma problemy ze zdrowiem. Już do tego nie wróci.
W sumie ja też nie chcę być uzależniony i ciągle grać na komputerze. Również straciłem przyjaciół, a moje oceny wołają o pomstę do nieba, a oczy domagają się odpoczynku.
Stój! No nie pozwalam! Co ty robisz najlepszego?
On już nie musi, nie będzie się ciebie słuchał.
Właśnie, wolał zamienić godziny spędzone przed komputerem na miłe chwile spędzone z przyjaciółmi i rodziną.
Ja mam dosyć. Czuję się uzależniona, potrzebuję pomocy.
Nie! Nie! Nie pozwalam! Co wy robicie? Przecież to lubiliście!
To, że coś lubimy, nie zawsze musi oznaczać, że jest to dla nas dobre. Zakazany owoc zawsze smakuje najlepiej, nieprawdaż? Ale są skutki uboczne. Znika już, nic nie zdziałasz.
Hmm, cześć. Jestem na imię Michał. Jestem Michał. Jeszcze kilka dni temu nie ośmieliłbym się tutaj przyjść, ale poczułem, że to problem, o którym należy rozmawiać. A więc wpadłem w nałóg i to w tak młodym wieku. Zacząłem palić i brać dopalacze. I to przez własną głupotę. Wpadłem w nieodpowiednie towarzystwo. Muszę usprawiedliwiać się tym, że wpa- Muszę usprawiedliwiać się tym, że miałem trudną sytuację w domu. Ale to żadne usprawiedliwienie. Najgorsze jest to, że gdy już zacząłem, to nie mogłem przestać. Wydawało mi się, że to takie trendy, a potem straciłem najlepszych przyjaciół. Tyle dobrego, że ktoś pomógł opamiętać mi się, zanim było za późno. To, co tu widzieliście, to była moja pierwsza i ostatnia historia z papierosami i dopalaczami.
Zawsze znajdzie się ktoś, kto poda pomocną dłoń. Nie bójcie się prosić o pomoc. To żaden wstyd.
Zamieńcie bezdusznego przyjaciela, jaki jest komputer, na niejednego prawdziwego przyjaciela. Zmieńcie bieg swojego życia. Wyrwijcie się z uzależnień i pomóżcie innym się z niego wyrwać.
Zadbajcie o swoje zdrowie i życie, bo mamy tylko jedno.
No właśnie, a żeby o nie zadbać, nie tylko zerwijmy z nałogami, ale także gimnastykujmy się codziennie, bo to zdrowo i przyjemnie. Ćwiczmy przysiady i podskoki, a będziemy skakać pod obłoki.
Nie zapomnijmy też o zdrowym odżywianiu. Przecież owoce i warzywa to nasi sprzymierzeńcy. Są nie tylko zdrowe, ale też smaczne. Zamieńmy tłuste frytki, hamburgery czy pizzę na jabłko, banany i pomarańcze.
Również rozwijamy swoje pasje, na przykład sport, taniec, śpiew.
Nie zaniedbujmy nauki. Możecie mi wierzyć albo nie, lecz prędzej czy później zrozumiecie, że nauka to klucz do sukcesu.
I pamiętajcie,
Życie to nie bajka! Sami jesteśmy kowalami własnego losu. Róbmy to z głową! Jeśli staniesz przed wyborem, czy spróbować z ciekawości, gdy ktoś będzie przekonywał, że zanurzysz się w błogości, niech w twej głowie się włączy syrena alarmowa i przypomnij sobie te ostrzegające słowa.
Zapaliłem, wąchałem, wstrzyknąłem lub wypiłem, już tego nie pamiętam, tyle razy to robiłem, a za chwilę odlotu wielką cenę zapłaciłem, bo to właśnie w ten sposób swoje życie zniszczyłem.
Dziękuję.